Przypatrzyć. Amen. Amen. Jest to sezon, w którym trzeba zacząć się modlić. Wtedy zobaczyć, że trzeba coś może zmienić. Może to jest coś związane z odwagą, może z, z, z tym, że się nie jesteś odważny. Kiedy nie jesteś odważny, a Pan się to się dopomina, to zawsze będziesz wycofany taki. Rozumiesz, wejdziesz i no kto powie dzisiaj świadectwo? No. Tak. Ktoś mógłby się tym zająć? Tamta osoba. Nigdy nie, wiesz, nie, nie wskażesz wtedy na, na, na siebie. Bóg jest, chce, może to z odwagą być coś związanego, na przykład. Byłem bardzo nieśmiałą osobą. Wiesz, jak to już miałem powiedzieć nauczanie, to ja wybierałem kto? Kto nauczanie? Cisza. O Jezus. Kto nauczanie? Ja nie chcę mówić. Znaczy, rozumiesz, jest coś z odwagą. Człowiek, kiedy nie podnosi czegoś, co Bóg chce zmienić w danym momencie, jest wycofany za jakiś czas. Czy wiesz, o czym mówię dzisiaj? Tak? Jest czasami Bóg chce coś zmienić w nas i będzie chciał wprowadzić twoje życie w sezon. Halleluja. Są różne sezony. Są takie sezony, w których te sezony jest czas, w którym chcecie to coś negatywnie zmienić. Negatywnie. I <clears throat> musisz być wtedy skoncentrowany na Jezusie, mocno skupiony na Jezusie, aby być wychowanym, dlatego że Pan wychowuje cię i On nie chce, żebyś szedł w służbę z tym brakiem odwagi. On nie chce, żebyś wszedł w służbę budowania Kościoła z tym brakiem miłości. On nie chce, żebyś wszedł w służbę, a potem borykał się z tym, że się nie modlisz, więc On pewne rzeczy chce podnieść w tobie. Amen. Jakby to mocniej podkreślić, by, by to zaistniało w życiu. On to zaznacza, żeby to ożyło i było jakby w swoim standardzie w życiu. Właściwym standardzie. Hmm? Amen. Amen. Czasami to może z wykształceniem, czasami Pan się upomni o to, że o odpoczynek, o twój y, dzień szabatu, kiedy na przykład jak jesteś, prowadzisz firmę i tak naprawdę nie, nie wypoczywasz nigdy. Ja pamiętam, jak słuchałem kasety niedawno Kennetha Copelanda. Znacie, znacie tego człowieka, tak? Mam nadzieję, że to jest pozytywna tu postać.
Słuchałem i w zasadzie, nie, w zasadzie to tak, leżałem na kanapie, patrzyłem się w telewizor, naciskałem sobie ten, bo ten, kto ma pilot w domu, ten ma władzę. Wiecie to. Prawda? Do mężczyzn uwaga. A moja żona włączyła na laptopie sobie Kennetha Copelanda. I, i słyszę, że Kenneth Copeland leci. Mówi, ale to jest dobre, dobre. Ja się tak odwracam, co, co jest dobre, co, co? No to co mówi jest dobre, co mówi? On mówi o odpoczynku. A ja pamiętam, jak Bóg do mnie mówił o odpoczynku wiele, wiele lat, a ja pominąłem ten sezon. A potem jak pompka zaczyna boleć, to się chce uzdrowienia. Z pomijaniem sezonów, które Bóg chce podnieść. No ja mówię, co mówi? On mówi, jak... I zaczęła mi tam ten... I, opo- i opowiedziała mi tam, co, co słuchała, bo ja nie byłem skoncentrowany na tym. I, i tam było takie wydarzenie, w którym on był bardzo mocno zmęczony. W zasadzie coś tam miał z, z dyskiem w kręgosłupie i po prostu był, nie, no, był jakby zmuszony do tego, że musi odpocząć. Ale chciał, chcąc przyjąć uzdrowienie, zaczął czytać Biblię, żeby Słowo Boże była zbudowana wiara, żeby mógł pokonać tą ułomność. No i wyszedł na, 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 tam na ganek swój, zaczął czytać Biblię i on tak śmiesznie opowiada, nie wiem, czy go słuchałeś, on mówi tak, no choroba swoje wykonywała, a ja z Biblią swoje. Nie? No i mówi, i odpoczywam. A Bóg mówił do niego o odpoczynku. I mówi tak, a co teraz robisz? No jak co robię? Odpoczywam, jestem w Słowie Bożym. Halleluja. A Bóg do niego mówi, nie, ty nie odpoczywasz. Jak nie odpoczywam? No odpoczywam przecież. Nie, ty nie odpoczywasz. Ty się przygotowujesz do silnego przełamania na spotkaniu. Nie, Panie. Mówi tak. Ty przygotowywujesz się do silnego przełamania na spotkaniu. Ty nie bierzesz słowa dla siebie w intymności, tylko na spotkanie. Tak, Panie. Czytam Słowo Boże, bo się przygotowuję do silnego przełamania na spotkaniu. Mnie tak rozbawił. Mówi, dałem ci pięćdziesiąt cztery dni w ciągu roku, żebyś nic nie robił. A ty nawet pięćdziesięciu czterech dni nie odpoczywałeś w ciągu pięciu lat. Co zrobiłeś z nimi, z tymi dniami? I wiesz, kiedy to słuchałem, to I myślałem, Boże, właśnie, co ja robi, zrobiłem z pięćdziesięcioma czterema dniami w ciągu roku. I mówię to dlatego, że może Bóg podkreślić więcej odpoczywaj na przykład. Miej swój czas dnia wolnego, w którym jesteś zrelaksowany, w którym bez poczucia winy nic nie robisz. Bez poczucia winy. To jest sztuka leżeć na łóżku bez poczucia winy, kiedy rzeczy są na wczoraj. To jest do pastorów już. Módlmy się, róbmy coś. Nie. Jest taki dzień, w którym się nic nie powinno robić. Być może to jest coś związanego z odpoczynkiem. Jest jakiś sezon, który Bóg podkreśla, może z muzyką, może powiedział, ucz się tego. Czy rozumiesz, to nie wolno tego pomijać w swoim życiu. Ponieważ Bóg wychowuje cię, Ojciec wychowuje cię przez to. Wzrastaj, wzrastaj w tym, kiedy Bóg mówi do ciebie. Rośnij, po prostu bądź posłuszny. Zobacz, jaki to jest sezon. Halleluja. U mnie powiedział to, jest to czas, żebyś zwrócił uwagę na miłość w swoim życiu. Zwróć na to, jak zachęcasz ludzi. Co do nich mówisz, jak do nich mówisz. Mądrość to jest nie to, że możemy mówić do ludzi, tylko jak mówimy do ludzi. Więc zacząłem na to zwracać uwagę, na coś, na co wcześniej nie zwracałem uwagi. Jest, jest coś, co chce Bóg podnieść po to, żeby przygotować nas do dzieła, do dobrego dzieła. On chce nas wychować. Halleluja. Więc też stawia nam osobę, która chce nas wychować. Amen. Amen. Nie ma to, że dzieci urosną bez rodziców. Jest to bardzo trudne, to jest niemożliwe. Tak naprawdę. Więc kiedy ludzie tutaj przyjdą, kiedy tutaj ludzie przyjdą, Ojciec chce być dla nich ojcem, Ojciec Niebieski chce być dla nich ojcem i oczekuje, że pewne rzeczy ich opuszczą tutaj w tym miejscu. Prawda? Oczekuje, że nie, nie będzie wyrywał sam wszystkiego, ale że może uda się zmienić tą osobę przez ciebie. Kto ma wpłynąć na tą osobę? Ty masz wpłynąć na tą